Witamy Was z wnętrza półwyspu Istria. Zazwyczaj skupiamy się nad tym, co nad morzem, co nad Adriatykiem. Oczywiście Pula, Rovinj, Porecz, Novigrad czy inne miasta są piękne, mają swój klimat, ale zachęcam, żeby udać się w głąb półwyspu, bo tam również czeka na nas coś niesamowitego, romantyczne scenerie. Tu właśnie stoję w tych miejscowych winnicach czerwonych, z których powstaje wino. I widzimy za mną miasto Motovun na wzgórzu. W ogóle Istria to bardzo górzysty teren, pagórkowaty. Weronika się męczy i mówi, co tu takie górki, już mi się nie chce iść. No ale widzimy to jako żywo, jak jedziemy, że tu z górki, pod górkę, ale warto tu przyjechać i udać się w głąb półwyspu na jeden dzień, chociaż na kilka godzin, by zobaczyć takie miasteczka jak choćby Motovun. Potem udamy się do Buzetu, a na koniec, chyba że jeszcze coś niezapowiedzianego, ale w planie chcemy zakończyć na mieście Hum, czyli najmniejszym mieście świata.
Sjetit ćeš se jednom mene kada prođu vlakovi, kad ti suza sama krene kao tuđi svatovi. Mene nema niti pola, pola još je kod tebe, jer od istine do snova samo ljubav bitna je. Zauvijek pamtit ćemo, dušo, ja i ti, te dane kad smo jedno
Jakbym wiedziała, to bym sobie inne buty wzięła.
Powiedziałem ci, że idziemy pod górę, że będą górki.
No nie wiedziałam, że ten, że takie myślałam asfaltowe, nie? A ja teraz tam jest.
imali i sve na svijetu činilo se važnije, al naša ljubav čudo je najsnažnije. Zauvijek pamtit ćemo ko smo ljubili, dok s nekim drugim mi smo vrijeme gubili. I ne znam da li je sada prekasno za to da jedno drugome u oči priznamo Da to je čista ljubav, jer to je čista ljubav. Sjetit ćeš se jednom mene kada prođu vlakovi, kad ti suza sama krene kao tuđi svatovi. Zauvijek pamtit ćemo, dušo, ja i ti, te dane kad smo jedno drugo imali i sve na svijetu činilo se važnije, al naša ljubav čudo je najsnažnije. Zauvijek pamtit ćemo ko smo ljubili.
Dotarliśmy na szczyt i oto taki widok rozciąga się ze szczytu.
To da jedno drugome u oči priznamo da to je čista ljubav, jer to je čista ljubav.
Dotarliśmy na szczyt pod kościół świętego Szczepana, a w restauracjach, które mijaliśmy, serwują wiele lokalnych istryjskich dań z truflami.
Zauvijek pamtit ćemo, dušo, ja i ti, te dane kad smo jedno drugo imali i sve na svijetu činilo se važnije, al naša ljubav čudo je najsnažnije.
Całe miasto otoczone jest murami obronnymi, tu widać za mną. Odcinek tych murów obronnych jest płatny, kosztuje 5 kuna, właśnie tam się znajdują bramki. Gdzieś tak połowa albo 3/4 tych murów obronnych jest płatna.
Zauvijek pamtit ćemo ko smo ljubili, dok s nekim drugim mi smo vrijeme gubili. I ne znam da li je sada prekasno za to.
This cheese is amazing.
Istny obłęd. Wszystko z truflami, a cena za kilogram czarnych, czyli tańszych trufli, 2200 kun, czyli ponad 1000 złotych. To jest prawdziwy skarb podziemny. Skarb tej ziemi, tak jak węgiel był kiedyś skarbem Śląska. Dotarliśmy do Buzetu, czyli miasta trufli. Nie wyobrażam, co się tu będzie działo, bo już w Motovunie na każdym kroku były trufle. A co dopiero tu, w mieście trufli. W Buzecie produkują piwo Favorit, które mieliśmy możliwość już w Rovinju próbować. No i właśnie taki widok. Skoda Favorit i piwo Favorit. To jest pieśń do trufli pisana w lokalnym istryjskim, buzeckim dialekcie. Co tartufi pravi do Buzeta stoliga mesta saki pric noc, co tartufi pravi saki ich rada prowa i tak dalej. Buzet to zdecydowanie bardziej senne miasteczko od Motovuna. Nie ma tu tylu ludzi. Jest to oczywiście miasto też mniejsze. No i znowu chcę wam pokazać Titov Trg, czyli pamięć marszałka Tity w byłej Jugosławii wiecznie żywa. Wiele kościołów takich mniejszych, pobocznych w Chorwacji jest zamkniętych, tak samo ten. Jedynie takie ważniejsze, większe są otwarte za dnia poza godzinami sprawowania nabożeństw i mszy.
Ko te voli, ko te ne voli, ko ti plave oči napravi. Moja duša tebe žedna, srećo moja neizmjerna, samo nemoj drugog ljubiti. Hej Maro, Maro, Marija, hej da si malo starija, pa da mi jednom dođeš ti, da te mogu ukrasti. Hej Maro, Maro, Marija, bez tebe mogu umrijet ja. Kako ćeš to preboljeti, ko će te ko ja voljeti? Medu, mede mi, da mi dođeš ti, barem jedan tren dao bi ti sve, ej golubice. Opa!
Za mną Zastawa bodajże 750. W Jugosławii wyrabiali ją na licencji Fiata 500 albo 600. <laughs> Już teraz nie pamiętam, niech mnie znawcy motoryzacji poprawią, ale nie specjalizuję się, nie interesuję się aż tak dokładnie tymi samochodami.
Vidi, vidi je Dora, sad će te pozdraviti.
Dora, ćeš je lijepo pozdraviti.
Ispala.
Ne, Dora je od 10, 15 je bilo do...
Tu mamy litery z alfabetu głagolicy, czyli pierwotnego alfabetu, który był na ziemiach chorwackich, zanim wszedł alfabet łaciński. Wercia, pokaż tu twoją literę, na którą zaczyna się twoje imię.
A bo ja wiem.
No zobacz, W nie ma w chorwackim, jest tylko V, bo to jest jako W zastępuje.
No nie ma, no. Aha.
Pokaż tu. Nie, tu masz.
No tu jest V.
Tu.
A, V. Aha, tu.
Zobacz. A, to jest tu. A moja S? Wybrane.
Wybrane już.
Za dużo. <laughs> Pora coś zjeść w starej osztarii. Jesteśmy w restauracji w Buzecie i oto właśnie mamy taki widok. A tu wino Malwazja i teran lokalne. Pierwszy raz będę się raczył istarską manesztrą, czyli taką zupą warzywną. Znam to z programów Makłowicza. Tam nad morzem w Rovinju nie widziałem tej zupy, a tu w Motovunie, w Buzecie właśnie można spotkać tą zupę. Widzę tu kukurydzę, trochę boczku i jeszcze ten widok. To jest wspaniałe po prostu. Grad tartufe. Steak z czarnymi truflami. Grzechem by było nie zamówić czarnych trufli. Dania z truflami białymi czy czarnymi, ale białych tu brakło, białe są droższe. W mieście trufli. Próbujemy.
Zemlja u kojoj je opasno ići jer ćete pojesti nešto čime ćete se, uvjetno rečeno, medicina se može nositi s najboljima u svijetu i izvući ovako tešku bolest u djecu, no vjerojatnost da će ostati živ je nešto samo na
Krętymi uliczkami dotarliśmy do najmniejszego miasta świata, które się nazywa Hum. W mieście mieszka na stałe kilkanaście osób. I to nie jest wioska. To ma prawa miejskie.
Ko te ljubi, ko te ne ljubi, ko zbog tebe pamet izgubi. Gdje je tvoja kosa plava, tamo moja sreća spava. Daj mi usne da ne poludim. Hej Maro, Maro, Marija, hej da si malo
Hum był kiedyś jednym z najważniejszych ośrodków głagolicy, czyli tego starego chorwackiego pisma, obok Buzetu. No, Buzet znajduje się niedaleko, więc te rejony Istrii były jednymi z najważniejszych ośrodków tego pisma.
Starija, pa da mi jednom dođeš ti, da te mogu ukrasti. Ej Maro, Maro, Marija, bez tebe mogu umrijet ja. Kako ćeš to preboljeti, ko će te ko ja voljeti? Medu medeni, da mi dođeš ti, barem jedan tren, dao bi ti sve, ej golubice. Ajmo, pleši! Hej Maro, Maro, Marija, ej da si malo starija, pa da mi jednom dođeš ti, da te mogu ukrasti. Ej Maro, Maro, Marija.
Kończymy dzisiejszą podróż na tle Hum i widzimy się w kolejnych podróżach, odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.
Pa.
Te mogu ukrasti. Ej Maro, Maro, Marija, bez tebe mogu umrijet ja. Kako ćeš to preboljeti, ko će te ko ja voljeti? Medu medeni, da mi dođeš ti, barem jedan tren, dao bi ti sve, ej golubice.